Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Tomb Raider Minecraft Edition i w poziomie Tomb of Qualopec. Tak, zabieramy się do roboty, jeśli chodzi o grobowiec Qualopeka. To jest ostatni poziom, który rozgrywał się w Peru. Potem przeniesiemy się w nieco inne klimaty. Jestem ciekawa, jak to dalej tam pójdzie. Tu mam jakieś płytki naciskowe, boję się. Okej, nic się nie dzieje. Raczej potwory nie powinny na mnie wskoczyć. Tak, i to jest ta główna sala. O, dźwignia. <laughs> A, to jest główna sala. Fajnie jest zrobiona. Fajnie pasuje, jest odpowiednio kolorystycznie. Tak, tu mamy bramki, które a, będziemy musieli rozsunąć bodajże. Dlatego są te pistony. Do każdego... A, tam coś spadało. Tam była jakaś kulka, z tego co pamiętam, chociaż to było do przejścia. O, tak. Coś tu mieliśmy zdobywać, czy nie? Chyba pociągnąć jakieś dźwignię, żeby właśnie to się otworzyło. A jak tam z naszym ekwipunkiem? O, netoperek. Są tu też trzy sekrety, z tego co zdążyłam zauważyć. A nie, to tu się wybierało drogę i do każdej trzeba było pójść. A tamto nie wiem, co było w tym głównym przejściu. No dobra, idziemy w każdym razie. Tu pamiętam, że dużo raptorów wyskakiwało. Zawsze. No ale tu nie będzie. O, tak, tu była sala z kolcami. To pamiętam. Tam były kolce chyba. Czekajcie, zejdziemy na dół. Mm. I tu coś się robiło, tylko co? Coś się pojawiało, że można było przeskoczyć, bo tam musimy się dostać, z tego co pamiętam. A co tu jest? Sekret? Proszę, powiedzcie, że to jest sekret. Lubię sekrety. Nie. Mm. Kabum. Okej, zamiast kolców mamy lawę. To nie jest zbyt przyjemne. Um, dobra, chodźmy tu. To jest dźwignia. Co ona robiła? Aha, przesunęła nam ten blok tutaj. A my jeszcze tam powinniśmy pójść. No to chyba doskoczymy stąd, czy nie? Może doskoczymy. Yy, nie tu. A nie! Zaraz. To tędy wchodzimy i... Czekajcie, bo kurde, już zgubiłam wątek.
O, bo tutaj można wejść, tylko... O, można, dobra. I tu był chyba sekret. Powiedzcie, że to był sekret. <laughs> O-o. Dobra, nie wiem, co to zrobiło. Wow. Y tu mamy przejście. Aha. Może to otworzyło tu przejście? Kurde, dziwne rzeczy się tu dzieją. <laughs> No dobra, ale tam chyba nie przeskoczymy. Hmm. Okej, może coś wcześniej trzeba było zrobić. O! Tu nam coś spada. Tu powinniśmy coś mieć. A tu jest jeszcze jakieś przejście. O kurde, ja się naprawdę gubię. <laughs> Sakra. O, shit, no. Czekajcie. Odnajdę się, odnajdę się, spokojnie. <laughs> Okej. Czy tu mnie nie było czasem? Mm, nie. To jest ta sama droga. Kurde. Serio się zgubiłam. A... No ale tam jak już byłam, to po co chcę tam skakać? Tu są dwie drogi czy jedna? Jedna na dole. Boże. E... Co ja powinnam tu zrobić? Ja już nie pamiętam. Gdzie ja przesunęła jakoś bardziej? Nie. Tak samo. Raczej wątpię, żebym tam doskoczyła, nie chcę wpaść do lawy. Hmm. Tam byłam. Ale tam. Wydaje mi się, że tu miałam wskoczyć. Zanim pociągnęłam za tą dźwignię. Mogę ją cofnąć? Hmm, chyba nie. To jest niestety ten problem.
O, dobra. Teraz mi się udało. Czy to mi coś dało? O, świetnie, dobra, przesunęliśmy. Widzicie, miałam to najpierw zrobić. To jest niestety problem Minecrafta, bo nie da się pewnych rzeczy cofnąć. A w Tomb Raiderze da się, <laughs> a w Minecrafcie już niekoniecznie. To nam przesunęło ten blok, tak jakby. I możemy się tu dostać. Okej, tu mamy piękną czaszencję. Tak, i to jest pierwsza dźwignia z tych, do, do tych trzech bramek, które tam są w głównej sali chyba. Zobaczmy, czy mam rację. Czy to było do tamtych? Nie, tu. Tu się rozsunęły. Fajnie. To co tu było? Ja się tam boję. Ten był z, ten, Scion. Któraś część Scionu. Pierwsza. Um, dobra, czekajcie, byłam chyba po lewej. To idziemy tu. Wow! Yy, Okej, pamiętam to pomieszczenie. Pamiętam, że tu była a, jakaś pułapka. Że się chyba naciskało, to dziwnie się ginęło, czy co? To nie wiem. Boję się. To? Yy. O. Dobra, idziemy. Au. A, tak, to były wilki i to się, się zapadało. Kurde, to czy to nie w tej części? Au. Tak, oczywiście na Soul Sandzie muszę chodzić i... E, tu był blok do przesuwania. <laughs> Wydaje mi się, że się chyba go przesuwało gdzieś a, tutaj na bok, żeby można było przejść. Hmm. O! Mamy pseudoapteczkę. <laughs> Ja bym chciała sekrety. Nie umiem szukać sekretów. Okej, mamy checkpoint. Wow. Um, ten checkpoint jakby nie do końca zadziałał. Mm. To mamy problem. Zawiesiłam się w powietrzu. Ej, tak. I co ja mam teraz zrobić?
Nie, jakby się zawiesiłam. Kurde, nie mogę wpisać kill me czy coś. O, dobra. No niestety, mamy ten problem, że straciliśmy przedmioty, trudno. Mm, że niektóre tutaj checkpointy chyba nie działają tak, jak powinny. Dobra, teraz nie wiem, czy powinnam iść tu chyba. Aha, bo tu jest kilka checkpointów. No dobra. Zobaczymy. A nie. Aha, zaplątałam się jakby w ścianie do tego. Dobra, przynajmniej moje rzeczy przetrwały. <laughs> To miło. Okej, okay, co tu mamy jeszcze? Jakiegoś kurczaka. I dźwignię. Drugą. Hmm. Tu jesteśmy. Gdzie były te sekrety? No. Trzy sekrety tu są. Hmm. Gdzie one się ukryły? A teraz pytanie, gdzie byłam? O, to tu, dobra. Pumpkinowo. A, czy tego bloku się nie przesuwało, czy coś? Tak wygląda. Dość interesująco. Okej. Uuu. A, to nie wróży dobrze. O Jezu, serce stanęło po prostu. Okej, i mam wrócić tą samą drogą. Czekajcie, zrobimy dzień. Aj. To. Okej, dobra, udało się. Hmm. Jestem ciekawa, gdzie są te sekrety, no. <laughs> Jestem pewna, że były gdzieś blisko. Dobra, wszystkie te powinny być otwarte. Hmm. Czekajcie, pójdziemy tu. A, bo to jest bramka. Tam jest Scion! Na pewno. Tylko nie wiadomo w jakiej postaci. Dobra, tu mamy wszystkie bramki otwarte. Uuu. Wow, ale fajnie to wygląda. Tu mamy jakieś takie kolumny. Może tu były sekrety gdzieś. Tu nic nie ma. Chcę sekreta.
Tu jest jakby coś. Uuu. Aha, sekret. Przez kaktusy. Świetnie. Au! Au! Sekret numer dwa. Co? Ale tu nic nie ma. Jaki lol w ogóle. A, czy ja muszę skakać na te kaktusy? Ja nie lubię skakać po kaktusach. O, dobra, dało się. Mamy kurczaczka. No dobra, to dwa sekrety w jednym były? Nie pamiętam, żeby tak było. Ale może. Ała, jeszcze oberwałam od tego. A tu? Tu nic nie ma. Okej. Muszę sprawdzić. Nie, no, tu nawet nie wejdę. Okej, przynajmniej dwa sekrety znalazłam. Wow. <laughs> Nie, podoba mi się ten design z tymi dyniami. Świetny jest. O, trafiłam do Scionu. Jej! Scion w postaci dźwigni. <laughs> Okej, rozumiem, że jak pociągnę, to wszystko zacznie się rozpadać, czy coś. O, tak mamy tron. Tutaj zwykle ten Qualopec siedział. Hmm. Ciekawe, gdzie był trzeci sekret. Gdzieś musiałam pominąć w bardzo banalny sposób. Nie, w każdym razie wygląda to bardzo fajnie. Tak realnie. Uh-oh. Co się dzieje? A! Mówiłam, że zacznie wybuchać! Wypuśćcie mnie! Ratunku! Ja tu się pewnie zasklepią ze mną te, a ja chcę zobaczyć y, skalę zniszczeń. <laughs> Tak. Okej, czyli po prostu pospadał na nas żwir. Nie, fajna sprawa. Rozumiem, że Scion zabrał. Szkoda, że nie ma żadnego Scionu, żadnej części Scionu, czy coś takiego do zbierania. To by było fajne. Jest tylko taka lampka i dźwignia, które wszystko wybuchają. Znaczy ja rozumiem, że ogólnie autor chciał y, tutaj zrobić tak, jak to było w oryginale, czyli po prostu jakąś eksplozję, nie? A jakbyśmy wzięli przedmiot i nie nacisnęli żadnej dźwigni, ani płytki, ani nic takiego, to Um, to by się to nie stało. Natomiast wydaje mi się, że można by było zrobić tak, że po prostu wokół ustawić płytki, a po środku dźwignię. I to tak, wiecie, na jakiś promień działania rączki, że, żeby nie można było na przykład nie stojąc na płytkach pociągnąć za dźwignię. Znaczy, tfu, wziąć y, przedmiotu, nie pociągnąć za dźwignię, dobra. No w każdym razie tak też całkiem wygląda, ale fajnie by było, jakby był jakiś przedmiot z tego. O, tu też się coś wali. Boże, ratunku. <laughs> No tak, zapomniałam, że to też się wszystko zawala. I musimy wrócić tą samą drogą. Ała. Tą samą drogą. A nie tu spotykamy tego? Larsona dopiero? Może mi się pomyliło wcześniej. Tak, bo tutaj mamy właśnie do levelu piątego, czyli do San Francis Folly. Wróciliśmy się tą samą drogą. To była ta walka z Larsonem i, i potem żeśmy dopiero się przenieśli. Mi się pomyliło. No cóż. Klikamy. Tak, i jesteśmy w San Francis Folly. Czyli ukończyliśmy całe Peru. Wow, to było dość szybkie, w szesnaście <laughs> minut, wow. A, no, przechodzi się to chyba szybciej niż nawet zwykłego Tomb Raidera. Tomb Raider jeden. A, ogólnie jestem ciekawa najbardziej chyba, znaczy może nie najbardziej, ale bardzo jestem ciekawa, jak wygląda The Cistern, bo jest to dość długi, znaczy był to dość długi i skomplikowany level, w którym trzeba było trochę pomyśleć, także jestem ciekawa, jak on wyjdzie i ile czasu nam na nim zejdzie. W każdym razie na razie mi się bardzo podobało. Tomb of Qualopec faktycznie fajnie wygląda, bardzo e, tak pasująco e, do oryginału, aczkolwiek e, mógłby być jakiś Scion. Tak, będę się upierać, mógłby być jakiś Scion. <laughs> E, no dobrze, w każdym razie to by było wszystko w tym odcinku. E, dziękuję Wam bardzo za oglądanie i oczywiście zapraszam do kolejnych. Cześć!